Siemanko, z tej strony Orbitson, a dzisiaj ze mną?
Waqex, siemanko.
Tak, dzisiaj nagrywamy TheWallsy na serwerze mc.craftgames.pl. Jeszcze IP będzie w opisie. What, mam stack drewna.
Ja mogę iść po enchant, jak chcesz, no to...
Ok, no to idź, a ja tu pokopę.
No, nie trafiło mi się ani nic, żadny fajny. O, 5 żelaza w skrzynce, dobra, fajnie, naprawdę. No, zawsze spoko.
O, zdążę do tej skrzynki, czy zdążę? Zdążyłem.
Mnie trochę zbugowało, bo ja wpadłem, a mnie cofnęło znowu, dobra. No to trudno, dobra. To gramy dalej.
No.
Dobra.
Ja już mam 161 monet, tak, nabiłem sobie od ostatniego odcinka.
No to ja się może teraz pochwalę moimi stałymi przedmiotami. Ja tam mam koksa, książeczkę Sharp 2 i wodę i mam 1814 monet. Teraz zbieram na mieczyk Fire 2 i
A ja zbieram też na ten mieczyk Fire 2.
a po mieczyku będzie kowadło i będę miał już wszystko praktycznie, tylko będzie potrzebne mi EQ i no i tylko. No dobra, mam enchant, to jest spoko. Możesz się do mnie tepnąć, bo ty masz chyba SVP, jak się nie mylę.
Tak, mamy z VIPa, tak jak ty, ale ja mam taką fajną miejscówkę, wiesz, do kopania. Chyba że kopiemy w dwóch innych.
No ja też tu mam. Znaczy no chyba w tej samej, znaczy no tepnij się do mnie, to zobaczysz, gdzie ja kopę. Ja tutaj przy enchancie kopę.
O, też fajna Aha, tu był ten enchant.
No tu jest enchant. Tu się wchodzi, no dobra tam. Nie będę ci tłumaczył. W przyszłości.
A nie, ja tu chyba też byłem. Nie, pamiętam, bo jak raz grałem też tu, to pamiętam, że tu przyszłem.
O, diament.
Z ciekawości, tak. Normalnie przyszłem i patrzę, ja enchant, no nie.
O, diamencik. Masz diamencik?
Też ja mam diamencik, tylko że zbieram sobie na miecz, nie?
No szkoda, no bo byś mi mógł dać, bo ja tam mam sharp dwójka, a nie mam... W ogóle mamy kowadło? To może kupię stałe kowadło, a potem będę na mieczyk. Bo
No w sumie to jest mądre. O, mam dwa diamenciki.
wiesz co, no przydałoby się, a dałbyś ten diament, bo ja bym miał sharp 2.
Czekaj, to jak wykopię jeszcze jednego, spróbuję, ty też kop. Bo fart sprzyja dzisiaj.
O, to czekaj, bo ktoś do mnie napisał.
Szczęście sprzyja ludożercom. Dobrze, zrobię sobie.
Dobra, jeszcze zrobię na nie przeszkadzaj, bo tutaj piszą do mnie wszyscy.
No, też sobie dałem nie przeszkadzać. W ogóle powiem ci, jakie ma te przedmioty stały mój kolega Grzesiu, Grzesiu 2 o 2.
O! Pozdrawiamy go.
Tak, pozdrawiamy go. Dzisiaj nie mógł nagrywać z nami odcinka, ponieważ miał problemy z mikrofonem i z internetem.
No i wybrano mnie akurat, trafiłem.
Tak. Waqex zastępuje dzisiaj Grzesia.
I w następnych odiaks.
A wiesz, on też ma niezłe stare itemy, bo on ma miecz Fight 2, nie?
No.
Książeczkę Sharp 2, koksa, wodę i śnieżki.
No to tak. Tak.
Nie wiem, po co mu te śnieżki, ale jolo.
Ale przydawają się. Zawsze przydawają się. Mówię ci, na przykład.
Tak, zawsze trzeba strollować ludzi, spychając ich z kanionu.
Dobra. Wiesz co, ja już nie muszę kopać, bo no kowadło... Właśnie nie wiem, czy kupić sobie teraz stałe kowadło, czy najpierw zbierać na ten mieczyk i potem kowadło. Bo tak naprawdę to bardziej mi się opyla to kowadło. Dobra, kupuję stałe kowadło, trudno. No już.
Już kupiłeś? O Jezu, ja chciałem zrobić, Boże, chciałem zrobić piecyk z węgla.
Tak. Kupiłem! Brawo dla mnie! Kupiłem sobie stałe kowadło. Jej!
Pokaż. Gdzie ty?
Patrz. A ja już wyszedłem.
Wakeks. Aha,
Czekaj. Ale minuta była? 6:19.
tak.
Dobra, gdzie ty jesteś? Bo ja mam kowadło.
Ja jeszcze kopę, wiesz, bo ja mam dopiero buty.
Pochwalę się. A ja to mam... Ja już ja sobie... Masz tu kilof mój. Hej.
Mam, lol, mam 4 diamenty.
A ja mam dwa, to spoko. Patrz, mam kij, mam kowadło moje. Hihi.
Wow.
Dobra, kupiłem sobie
W ogóle fajny skin. Nie wiem, czy sobie zrobić miecz, czy buty.
A tam.
Mam dylemat, jest straszny.
No wiesz co, sobie opyla się mieczyk najpierw. Ej, patrz, jaki mam fajny skin.
Czekaj.
Nic gdzie jesteś?
Pokażę widzom. Tylko zrobię sobie diaks miecz. Czekaj, bo tu muszę przełożyć. What, wyglądasz jak taki mini... Ty jesteś misiek Superman w okularkach.
Ja jestem chomik.
Chomik?
Chomik w okularkach.
Aha, spoko, jolo. Dobra, czekaj.
Jolo. Masz patyki? Tak.
Właśnie mam. Rzucam ci już. Rzuciłem ci kobla, no ja nierozgarnięty. Dobra.
Dobra, ja sobie zrobiłem piecyczki, dobra. Szybko, a tutaj kobel, dobra.
Okej. Jak zwykle muszę sobie zrobić klatę, a potem brakuje mi ciągle jednego żelaza, żeby zrobić spodnie.
Tak.
Zawsze tak mam, nie wiem dlaczego.
Wiesz co?
What?
Dobra, już.
Ej, miałbyś pożyczyć tak 4 żelaza na hełm?
To nie mam, sorry.
A masz kilof?
O, jedno żelazo zarapałem typowi.
<laughs> Daj, dzięki.
A nie mam kilofa, bo dałem... Rzuciłem ci, ale ty chyba nie zebrałeś, jak ten typek zebrał. Nie wiem dokładnie, dobra.
O Jezus. Ej, dobra, mam 2. To jeszcze... Ej, czekaj, 2. Kurde, liczyć zapomniałem. O nie, kilof mi się skończył.
Wiecie co, napiszcie w komentarzach, czy macie ferie, czy nie. No ja mam.
Tak, my mamy, jest zarobiście.
I sobie no life'imy na wallsach.
Tak.
No life. No life Wakex.
No life, Orbitson and Wakex. Ej, stawisz and... Kurde, ja ci dam patyki, a teraz sam nie. Już.
Tak, zaraz stawię. Enchant stawię.
No bo jeszcze kilof, nie?
Napisz czekaj.
Czekaj. Dawaj szybko, drop mi te 5 żelaza.
Nagrywam.
O Jezu, chwalić się trzeba, nie?
Ej, o, już o mnie to nie powiedziałeś, że ja nagrywam.
No z Orbitsonem nagrywam. To mój...
A no to i napisz, bo ja zbieram żelazo.
O, dużo osób pisze, siema, ty, no. Będziemy koksami.
I tak, pozdrawiamy oczywiście pana Energy 16, oczywiście Krystiawa. No i resztę.
1, 3, 2, 4 mister. No i cały nasz team, jakiś Kolok, Mincha, XD i Orbitsona, pozdrawiam.
Tak, cały nasz team, żeby wygrał. Bo kim jesteśmy zwycięzcami, pamiętajcie o tym.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Zwycięzcą i uświadom to sobie.
Dobra. Nie chwalmy się, bo to możemy jeszcze przegrać.
Dobra, ogar. Ej, muszę ci to szczerego wyznać. Patrz, patrz się na mnie.
Dobra, mi to kowadło już nie będzie potrzebne.
Ej, patrz.
Jaki typek. Aż se kupię zaraz całe śnieżki. No po prostu mnie nosi. Mam 14 monet.
Ale ja nie wydaję, ja nie wiem, po co w ogóle stałe śnieżki.
Teraz pochwalcie się, co macie stałego.
I tak, w komentarzach napiszcie nam, jeśli oczywiście będziecie chcieli się pochwalić. Nie zmuszamy was oczywiście. Ale jak chcecie, to możecie napisać.
Nie, ja was tam zmuszam. To ja tam,
Tak, Waqex to jest taki podły człowiek.
ja to jestem tam, ja to tam kupuję suby.
Tak, ty kupujesz suby, bo ty jesteś zły.
Nie no, żartuję, no tam
Tak, to się
nie mam konta.
Ej, gdzie ty jest? Patrz, patrz, co mam w końcu, patrz, co mam.
Dobra, ja tam...
Wam już się chwaliłem, ale Waqexowi jeszcze nie.
Daj mi.
Patrz.
Dawaj jednego.
Mam jednego. Mam, patrz, mam TNT, chcesz?
A idziemy bokiem? Nie, ja wyrzuciłem, bo... A idziemy bokiem, tak mi się wydaje, no bo środkiem, no i...
No bo się nie opłaca, weź.
Bo tam, prawda, każdy ma koksa, no to tam... Gdzie jest ktoś... O, to chodź, tepaj do mnie, chodź tu, pokażę ci. Patrz, ile tu jest typów.
Gdzie?
No na dole, tam.
Gdzie? Nie widzę. What? 4.
Ale tam na prawo.
No widzę. Tam po ziemiach, a nie, 5.
Ej, chodź ci coś pokażę, chodź ci coś pokażę, patrz, chodź. Chodź, chodź, patrz. Stań tu. Stań w tym miejscu.
Nie, nie.
Kurde.
Ha. Mnie się tak łatwo nie da.
Pochwalę się dzisiaj w turnieju piłki nożnej, bo gram w klubie piłkarskim. Zająłem 4. miejsce. Słabiutko,
Brawo dla Waqexa! Ej, masz diamenta.
ale nie mam. Ej, słabiutko, no. W półfinale mieliśmy 5 sytuacji, nie trafiliśmy ani jednej. No, ja strzeliłem bramkę w półfinale, koksu jestem.
Ej, patrz, to jest właśnie wymuszenie diamenta, to co przed chwilą napisałem.
Jesteś nobem.
Wiem właśnie. Mojnowski przekopywacz. Ej, nie no, bo mam 3 diamenty, a chcę kurde buty.
Jakiś typek mi spami cały czas na Skype'ie. Tak się...
Idziemy tam, tam, tam. Jem koksa i wbijam na nich. O fuck!
Ej, oni nie mają enchantu.
Ej, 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 stój na shifcie!
Stój na shifcie, Wakek.
Ja tam wbijam na koksie i dziękuję, mam tyle killi, że masakra.
Dziękuję, podzielisz się ze mną, bo to ja jestem prawdziwą gwiazdą.
Szybko, no proszę. Nie, nie wychodźcie, nie wychodźcie.
No dobrze, na shifcie, na shifcie, dawaj, dawaj.
Nie wychodźcie.
No dawaj, dawaj, Waqex. Ciśniemy!
A, tam.
Rozwalimy ich, dawaj, tylko wbij tam. Na koksie!
Wbijam. Bez koksa nawet.
Serio, zjadłem koksa! Nie, to jest... Ej, masz koksa jakiegoś? Waqex. Halo, jesteście, cię rozłączyło.
Wyłączaj to i chodź tu.
Dobra, jestem już.
<clears throat> O!
Ile to miało być pół godziny temu.
Dobrze, Waqex, masz jakiegoś koksa? Bo ja przypadkowo zjadłem. Tak, Waqex ma problemy techniczne. Jesteś już? Ej, oni tu są, oni tu są, oni pomszczą kapsela. Klepią! Brawo, brawo. Ej, Waqex, jesteś?
Tak, jestem już.
Ej, dobrze, masz jakiegoś koksa? Tak, please.
Nie mam.
Ej, na dole ktoś jest na koksie! Nie, dobra, dedam. Po co mi tu było włazić? Dobra, padłem, kurde. O, dobrze, rozgrywka była piękna. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. No.
Poobserwuj mnie, tam Waqex koksi.
Tak, Waqex Koksi, dajcie łapkę w górę, jeśli myślicie, że Waqexowi uda się wygrać. To co? Do następnego odcinka. Siema.